Wójta gminy pana Tomasza Woźniaka. Witam panią Magdę Karczmarek, witam państwa radnych. Sesja została zwołana na wniosek pana wójta. I dodam jeszcze, że dzisiejsze obrady są prawomocne. W sesji bierze udział trzynastu radnych. Poproszę o zabranie głosu wójta gminy pana Tomasza Woźniaka.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie przewodniczący, Wysoka Rado, szanowni państwo. W związku z tym, że pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do wójta gminy Wróblew wpłynął akt notarialny zawierający umowę warunkową sprzedaży prawa użytkowania wieczystego nieruchomości gruntowej prawa własności zabudowań. Może powiem, co w tej umowie jest. Między innymi prawo użytkowania wieczystego dotyczy konkretnej działki o powierzchni prawie sześćdziesięciu arów. Potem mamy zabudowy. Wymienione są budynek usługowo-handlowy, budynek na po byłej masarni, pawilon handlowy i budynek garażowy. Całość zabudowań to ponad tysiąc sto metrów. Ogrodzenie, działka, usytuowanie. I potem kwota. Kwota jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, do tego podatek V A T dwadzieścia trzy procent, co daje milion pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. I ponieważ przekracza to zakres zwykłego zarządu, możliwości podjęcia decyzji przez wójta, w związku z tym to Rada w formie uchwały powinna wyrazić swoje stanowisko. Podczas y, komisji i poprzedniej, i dzisiejszej chyba takie podstawowe argumenty, które są za tym, żeby nie skorzystać z przysługującej gminie Wróblew prawa pierwokupu, to tak, zbyt wygórowana kwota, już zaangażowane środki w budżecie gminy, przy wsparciu oczywiście zewnętrznym na realizację zadań na prawie dwadzieścia milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a potem w konsekwencji wieloletniej prognozie finansowej do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. No i ograniczony czas tylko miesięczny na podjęcie innych decyzji. Dziękuję bardzo.
Są pytania? Nie widzę. Poproszę przewodniczącą Komisji do Spraw Budżetu i Gospodarki, radną panią Jolantę Wojtysiak o przedstawienie opinii komisji.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Komisja do Spraw Budżetu i Gospodarki na dzisiejszym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały, czyli na trzech obecnych radnych, dwóch radnych było za podjęciem uchwały, jedna radna wstrzymała się od głosu. Jest to projekt uchwały w sprawie nieskorzystania z prawa pierwokupu nieruchomości. Dziękuję.
Dziękuję. Przystępujemy do Głosowania. Uchwała Rady Gminy Wróblew z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie nieskorzystania z prawa pierwokupu nieruchomości. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Chyba w jednym przypadku nie zadziałał tablet. Jest. Rada podjęła uchwałę dziesięcioma głosami za, przy trzech wstrzymujących się. Dziękuję bardzo. Wyczerpaliśmy.